Zdradzę Wam sekret, jak wybrać najlepszego DJ-a na Wasze wesele. Psst, czwarta rada jest najważniejsza, więc oglądajcie do końca. Po pierwsze, poczytajcie opinie na jego temat na Facebooku, Google'u czy Weselu z Klasą. Jeśli opinie są wyłączone, to jest mocny red flag. Zapytaj innych usługodawców o opinię. W końcu wszyscy w branży bardzo dobrze się znamy. Po drugie, sprawdźcie, jakie ma stanowisko, czy pasuje stylem do dekoracji do sali. Niby detal, jednak miejsce DJ na sali jest mocno widoczne i może tworzyć zresztą spójną całość. Nie zapomnijcie też dopytać o oświetlenie. To w ciepłym i neutralnym kolorze pomoże Waszym fotografom i filmowcom. Poznajcie ofertę jej składowe, ile godzin gra, czy dojazd będzie dodatkowo płatny oraz czy ma jakieś dodatki. I uwaga, po czwarte, koniecznie sprawdźcie na spotkaniu, czy pasujecie do siebie energią i wspólną charyzmą. Musicie się poznać i wzajemnie polubić. Wspólne flow i podejście do przyjęcia weselnego gwarantuje Wam udaną współpracę. Szukacie DJ na wesele? Napiszcie do mnie wiadomość od razu, aby sprawdzić wolny termin i ocenić vibe między nami. Jesteśmy w kontakcie.